Przestań robić kolejne badania tylko po to, żeby uspokoić myśl. Czyli jesteśmy w czwartym odcinku tego tygodniowego cyklu Przestań karmić swoją nerwicę. O co chodzi za przestaniem robienia tych badań? Otóż zacznijmy od początku, czyli rzeczywiście, jeżeli masz już zdiagnozowaną nerwicę lękową, czyli przeszedłeś taki najbardziej charakterystyczny, charakterystyczny scenariusz, to znaczy wylądowałeś na sorze albo powiedzmy w jakiejś przychodni czy gdziekolwiek zmartwiony objawami, że coś ci się dzieje i przeszedłeś szereg badań i gdzie lekarze powiedzieli wszyscy tak naprawdę, że jesteś zdrów, zdrowa, tak? Na jakiś czas to cię uspokoiło, ale w jakiś sposób, jeżeli masz już tą nerwicę przez dłuższy czas, to może zdarzyło ci się i to jest bardzo prawdopodobne, zwłaszcza u osób, u których ta nerwica ma takie podłoże i tematykę hipochondryczną, że wpada ci taka myśl, ona jest, może być spowodowana tym, że coś usłyszałeś gdzieś w mediach, albo przeczytałeś, albo ktoś powiedział, że w rodzinie ma jakiś nowotwór, albo na przykład jest chora na jakąś chorobę, albo nie daj Boże poczułeś jakieś, poczułaś jakieś ukłucie, gdzieś coś, zawirowanie w głowie, w brzuchu, gdziekolwiek i raptem przyszła ci myśl, tak, że masz nowotwór, że może masz zawał, może masz jakiś zator, może coś takiego. I w jakiś sposób w nerwicy jest tak, że ta myśl przychodzi, no to jest cały kłopot, że ona przychodzi z lękiem. I starając się ją uspokoić i odgonić, no w jakiś sposób nie dajesz sobie z tym rady. I w pewnym momencie przychodzi ci na myśl rzeczywiście, że zaczynasz w nią wierzyć i no powiedzmy, no nie daje ci ona spokoju na tyle, że aby się uspokoić, zmierzasz w kierunku badań, tak? To znaczy lecisz, czy tam powiedzmy do kolejnego lekarza, robisz wszelkie badania, tomografy, U S G, inne historie i wszystko jest okej, tak? Tylko gdzie jest problem? Tak naprawdę zobacz, że zrobiłeś, zrobiłaś już te podstawowe badania i robisz te kolejne badania po to, żeby się uspokoić. Tak naprawdę uspokoić nerwicową myśl, którą powinieneś zupełnie inaczej potraktować. To znaczy tutaj popełniamy ten błąd, który polega na tym, że dajemy wiarę treści nerwicowej myśli. To znaczy, że nie masz jakichkolwiek innych podstaw, e, oczywiście tych takich od, odczuć, tak, które powodują to, że rzeczywiście możesz się czymś niepokoić. To znaczy, że masz jakiś nieustający ból przez dwa tygodnie, dajmy na to, tak, czy jakiś krótszy może trochę okres, ale tak naprawdę niepokoi cię sama myśl, że może coś ci się rozwija w brzuchu, bo kiedyś cię zakłuło, a może coś w głowie. I żeby się uspokoić, żeby dać spokój tej myśli, która non-stop cię prześladuje, biegniesz zrobić badania. Oczywiście w badaniach wychodzi wszystko, że jest okej. To cię na chwilę uspokaja, tak? Ale y, zobacz, y, jakie są tego konsekwencje? Po pierwsze, to jest błąd taki w pracy z nerwicą, ponieważ odpowiadasz na nerwicową myśl, czyli jakby nerwica, mówiąc ci fałszywe treści, sprowadza cię do swego poziomu, ty schodzisz i działasz tak, jak ona gra. Grasz w jej grę, podczas gdy już na tym poziomie powinieneś zauważyć, aha, to tylko nerwicowa myśl, mam wszelkie badania, jestem bezpieczny, niech sobie będzie ta myśl, działam dalej, nie? Natomiast konsekwencja taka, jak będziesz tak biegał za tą myślą, może być taka, i to jest dosyć częsty przypadek, że W pewnym momencie wracasz z kolejnym glejtem, proszę nerwico, tutaj się nic nie dzieje, mam badania, tak? Do czasu, do czasu, kiedy wpadnie ci kolejna myśl, a teraz mnie tu zakłuło, albo usłyszałem o jakiejś innej chorobie i znowu nie mogę się uwolnić od tej myśli, czyli znowu wpadasz w tą pułapkę i co, znowu biegniesz robić kolejne badania? Później może być ta kolejna rzecz, taka naprawdę, że zrobiłeś badania, na przykład, bo myślałeś, że masz coś w głowie, tomograf, minął miesiąc, ale nie przepracowałeś tak naprawdę, że problem polega na twojej interpretacji myśli, a nie rzeczywistym zagrożeniu i znowu wpada ci myśl, kurczę, ale może robiłeś badania już miesiąc temu, może coś się rozwija. Jeżeli nie rozpoznasz rzeczywistego problemu, czyli że problemem jest myśl, którą interpretujesz niewłaściwie, a nie treść tej myśli, której wierzysz, no to znowu możesz wpaść w tą spiralę i co, pobiegniesz za miesiąc znowu robić badania? No właśnie, to są te niebezpieczeństwa, więc rozpoznaj rzeczywiście, że nie ma realnego zagrożenia i że to tylko jest myśl i nie biegnij robić kolejnych badań tylko po to, żeby uspokoić tą myśl. Oczywiście tu mała errata dla wszystkich, którzy może będą się doszukiwać tutaj w jakiś sposób pewnego rodzaju namawiania do tego, żeby nie robić badań. Nie. Okresowe badania i wszystkie jak najbardziej robimy. Chodzi mi tylko o to, żeby nie robić badań, których jedyną podstawą dla których i jedynym uzasadnieniem jest to, żeby uspokoić nerwicową myśl, a nie ma za tym jakichkolwiek innych przesłanek. Tyle na dziś. Jutro piąta lekcja.